Raz, dwa, trzy, cztery. Dzień dobry, szanowni państwo. Podłączyłem sobie efektor wokalny. Będziemy mogli wreszcie szczerze pogadać. O. Forma to jest jednak ważna, jak chce się dotrzeć z czymś do ludzi. Ja przez jakiś czas myślałem, że można całkiem odrzucić formę i być praktycznie, wiecie, na golasa w lesie i patrzcie! Podepnijcie mnie pod wykrywacz kłamstw, nie mam nic do ukrycia. Tymczasem okazuje się, że, zanotujcie, bo to będzie mocne, więcej ludzi uwierzy w twoje wewnętrzne szczęście i równowagę, kiedy będziesz miał Ferrari. Jaki masz sprzęt do nagrywania? Ta kamera to jest Sony A7S III, a obiektyw? To jest chyba ten Sony 12-14 mm. Średnio go lubię. Czy całowałeś się kiedyś z kotem? Aż nie jestem pewny, w którym momencie to się nazywa, to się już kwalifikuje, ale na pewno się tak przytulałem twarzą o twarz kota. Mam uczulenie na koty, więc jest to po bandzie. Aczkolwiek muszę sobie przyznać, moje uczulenie na koty ustąpiło w momencie, kiedy pokochałem kotka. Kolejna lekcja życiowa na dziś. Właśnie taka. Masz prawie 40 lat, a dalej nie odkryłeś, że emocje w życiu nie mają aż tak dużej roli, jak ci się wydaje. Nie, to jest odwrotnie. Ty jesteś dużo młodszy i jeszcze tego nie odkryłeś, że emocje są najważniejsze. Ja serio 20 lat temu byłem tam, gdzie wy, myślący dzisiaj, że jesteście mądrzejsi ode mnie. Naprawdę 20 lat temu tam byłem, mając 20 lat tyle, co wy teraz. Nie wiem, no I guess spotkamy się za te kolejne 20 lat i zobaczymy, nie? Jest taki nurt chłopięcej myśli w internecie, że masz myśleć, a nie czuć. To jest myślenie człowieka, który ma poblokowane emocje albo boi się własnych emocji, nie? Bo jak chcesz być takim kozakiem, to czuj i myśl. Jak to brzmi? Zadzwoń do mamy. Zadzwoń do taty. Co zrobić, jeśli świetna kariera w superzawodzie jest na wyciągnięcie ręki, ale nie masz motywacji, sił, odwagi, aby wykonać pierwszy krok? <laughs> No, słuchaj, to jest pytanie, ty dokładnie wiesz, co masz zrobić. Po co mnie pytasz? Okej, potrzebujesz, żeby ktoś cię przepchnął przez te drzwi, czasem tak w życiu bywa, więc puf, lecisz. Jak często myślisz o Imperium Rzymskim? Wiecie co, zmierzyłem się z tym pytaniem tak na serio, bo uznałem, okej, chcę znać prawdziwą odpowiedź. I wyszło mi, że chyba raz na <laughs> parę tygodni mam te myśli, nie? W sensie tak sobie coś tam myślę. Może najbardziej w takim ujęciu literacko-filozoficznym. Znaczy mnie to jakoś bardziej interesuje niż jakaś tam historia w takim sensie, że były jakieś wojny, bitwy i tak dalej.
Ja nie jestem jakimś wielkim fanem historii, znaczy czasem lubię, ale wiecie co? Ostatnio, ja kiedyś bardzo miałem dużą zajawkę na filmy dokumentalne o II wojnie światowej i przerobiłem tego dużo przez jakiś czas, a <laughs> ostatnio miałem ochotę, ej, może sobie obejrzę film o II wojnie światowej, film dokumentalny, a potem sobie myślałem, kurde, czy ja serio chcę mieć to w głowie? Tak wiecie, czy serio chcę myśleć o wojnie? Relatywnie mało się chyba, wyprowadźcie mnie z błędu, bo się nie znam, nie? Ale relatywnie mało się <laughs> zajmujemy historią jakby przyjemnych, fajnych czasów, jak to było zajebiście kiedyś, nie? Droga do góry, nie? Droga do szczęścia, droga do tego, jak się świetnie czuć i jakie są te stany świadomości w ogóle, kiedy człowiek jest wolny. A nauka historii mi się po prostu z tym nie kojarzy. Please zacznij robić streamy na YouTube z przeglądem internetu na bieżąco, to byłby zajebisty powrót. Kurczę, wiesz, ja nie przeglądam internetu i to jest jeden z kluczowych, znaczy, okej, żeby było uczciwie. Siedzę w internecie, ale nie przeglądam internetu w rozumieniu jakichś newsów i tak dalej. Mam jakiegoś tam swojego Instagrama, po prostu gdzie mam swoich ludzi jakichś zafollowowanych. Te algorytmy rządzą <laughs> moim życiem jak każdym, ale staram się to trzymać na wodzy, nie? Ja po prostu wyfiltrowałem jakiś czas temu większość rzeczy, które mnie irytowały, czy jakoś ściągały w dół, czy ten... I to też zakłada jakieś polityczne memy na przykład, takie fanpage polityczne, z którymi sympatyzuję. Po prostu uznałem, że codzienny widok twarzy Przemysława Czarnka czy Jarosława Kaczyńskiego po prostu mi nie robi dobrze na głowę, nie? Bo <laughs> już jestem mniej szczęśliwy, obniża mi poziom szczęścia. To się wydaje skomplikowany krok do wykonania, bo ci się wydaje czasem, że masz taką odpowiedzialność, nie? <laughs> Że będę się katować tą twarzą Kaczyńskiego codziennie, bo to jest moja odpowiedzialność jako obywatela Rzeczpospolitej. Tymczasem nie, twoja odpowiedzialność jest w pewnym zakresie, gdzieś, ale nie musisz tego robić swoim kosztem, nie? To jest w ogóle bardzo ważne hasło. Pomagaj, nie swoim kosztem. Bardzo uwalniające. Słuchajcie, ja nagrywam te rzeczy, żebyśmy zaczęli rozmawiać o życiu, żeby znormalizować, że sobie gadamy o życiu, nie? O pierdołach, ale też o życiu, o niepierdołach, o ważnych, ważnych tematach, ale że gadamy o tym nie w otoczce, że terapia, że coś tam, coś tam, tylko gadamy o tym jak ludzie, którzy se pierdolą po prostu, nie? Bo ja sobie tak pierdolę i was do pierdolenia <laughs> zachęcam. To mi się wydaje bardzo fajne i relatywnie <laughs> światu potrzebne. Tak jakoś mi się wydaje, że kiedy więcej ludzi będzie tak pierdolić, to po prostu to jakieś takie te dobre good vibes wygra na świecie, nie? Że to wystarczy po prostu, żeby ludzie pierdolili. Kiedy vlog z Krakowa?
Dziwnie konkretne pytanie. Z perspektywy czasu, które wydarzenie z życia najbardziej cię zmieniło? Wiesz co, tak przy obecnym moim stanie czucia tematu, to mi się wydaje, że to wszystko jest taki proces, że wiesz, czasem twoja recepta, coś, co cię odkorkuje, coś, co zmieni twoje życie na stałe jest, znowu będzie banał, to jest pościelenie łóżka, to jest odstawienie kubeczka na miejsce, to są te proste rzeczy czasem, bo to jest czasem ten kamyczek, który otwiera lawinę, jest bardzo nie tam, gdzie się go spodziewasz po prostu. I czasem to jest wzięcie za ster, za kontroler, za pada życia. <laughs> Trzeba chwycić za pada życia w takim czasem pierdołowatym momencie. Widzicie, pierdolenie i pierdołowate momenty to są najważniejsze rzeczy w życiu. Odpierdala. Dla mnie taki moment był na przykład wyjazd do Japonii, czy pozostanie w Japonii raczej, że miałem wrócić do Polski, nie wróciłem, nie? I to była taka bardzo ważna, świerzbiąca mnie decyzja. Miałem takich momentów kilka przez ostatnie, powiedzmy, 2 lata i oswajam się z tym uczuciem, bo to jest fajnie też się oswoić z tym uczuciem, że odpierdala się coś grubego, nie? I to jest naprawdę bardzo uskrzydlające, że w pewnym momencie, jak już wytrenujesz sobie ten mięsień, to już potem idziesz przez życie, nie bojąc się, czy będąc ze świadomością, że jesteś dobry w trudne decyzje. O, i to jest wow. Czemu jesteś taki piękny człowiek? <laughs> Bardzo ci dziękuję. Ty też jesteś piękny, bo tylko piękny człowiek widzi piękno w drugim człowieku. Kiedy spotkanie z fanami? Fakt, że dawno nie było, nie? Wiecie, co mnie zastanawia? Wiecie, co jest dla mnie ostatnio przyjemne? Wiecie, co... O Jezu. Cóż to się stało? To jakieś fale elektromagnetyczne. Co to było? <laughs> Rany! Słyszeliście to? Mamy nagrane, to jest UFO. Od jakiegoś 1,5 roku, jak się czuję po prostu osobą dużo bardziej taką, wiecie, świetlistą i otwartą do ludzi, patrzę ludziom w oczy, jak z nimi rozmawiam, uśmiecham się do nich i nie odwracam wzroku. To od tego czasu bardzo tak dużo pozytywnej energii odbieram od ludzi, kiedy mnie zaczepiają na ulicy. Jest mi tak jak dawniej byłem, miałem dużo lęku takiego na zasadzie, ktoś coś chce ode mnie, nie? To teraz mam po prostu wow, ale super. Zajebiście, dziękuję, że mnie zagadałeś. I za tym wiecie co, stoi drugie dno naprawdę. To znaczy stoi dno takiego otworzenia się na to, co przychodzi ze świata do ciebie. Bo ja dawniej czuję, że byłem w trybie takiej walki po prostu ze światem, że jak ktoś coś ode mnie chce, no to właśnie, to coś ode mnie chce, że jestem ja kontra świat. I to bardzo widać po ludziach, kto walczy ze światem, a kto jest w takiej, wiecie, synchronizacji ze światem. I to jest trochę, wiecie, klimat Kung Fu Panda, naprawdę. To jest Kung Fu Panda i Dragon Ball i te wszystkie rzeczy, to jest wszystko prawda. Jasna i ciemna <laughs> strona mocy, po prostu jak jesteś W zgodzie i harmonii, to widać nawet po sposobie, jak się poruszasz. Siata dajta, wow! Było coś takiego, ale nie pamiętam, z czego to było. To chyba nie było moje. <laughs> Czy film z wystawy Tokio 24 będzie dostępny gdzieś do obejrzenia? Nie ma takich planów. Ja go sobie mogę obejrzeć chyba jako jedyna osoba na <laughs> świecie. Czy czujesz się Bogiem? No nie w takim rozumieniu katolickim, ale tak, w sensie, że czujesz się boską istotą. O, tak jest ładniej to brzmi, nie? Dla ucha. Taką boską istotą, która w ogóle ma te niesamowite możliwości, świadomość, wolną wolę, chociaż z wolną wolą to jest, wiecie, to tu się można zastanawiać tak naprawdę, gdzie ona jest, a gdzie jej nie ma. Bo na wolną wolę trzeba, wydaje mi się, zapracować. Trzeba zdać sobie sprawę z tego, jak często jesteśmy jak taki zajączek Duracella, który jest nakręcony i po prostu robi coś, co mu zaprogramowano w głowę, nie? Bo bardzo wiele rzeczy, wiele z tego, co mamy w głowie, to są po prostu myśli, które gdzieś nam wleciały przez środowisko, przez rodziców, przez czysty przypadek. Mamy jakieś lęki na przykład, które powodują, że sterujemy przez życie, omijając pewnego rodzaju sytuacje. A czasem nawet, bardzo często, nie jesteśmy nawet tego świadomi. No i czy to jest wolna wola? No, wolna wola jest w tym, że jesteśmy w stanie obrać tę cebulę, dogrzebać się do tego i próbować nawigować jak najlepiej. Jak walczyć z wypaleniem? No myślę, że podstawowa rada to nie walczyć i dać sobie czas i przestrzeń. I wybaczyć sobie wiele, nie? Trzeba sobie wiele naprawdę wybaczyć. Zmienić relacje z oczekiwaniami wobec samego siebie. Jak słyszysz oczekiwania ludzi wobec ciebie, to też ścisz to po <laughs> prostu, nie? Ja sobie przez wiele lat życia nie zdawałem sprawy, że mam, znaczy może nie miałem po prostu dostępu do tego panelu sterowania, ale wiecie, że jak ludzie mają pewne w ogóle interakcje z tobą, to ty jesteś tą osobą, która nadaje głośność. Ty masz stół do miksowania, o, to jest dobre, nie? Że masz te wszystkie suwaki i masz na przykład narzekania na mnie i tutaj masz po prostu, możesz to <laughs> wyciszyć całkiem albo dać na 200%. I tak działają w ogóle interakcje z ludźmi. I możesz to mieć, znaczy jak to powinno się mieć ustawione, to ja wam nie powiem, to niech każdy sobie za siebie zdecyduje, czy po prostu chce ściszyć rzeczy, które mu się nie podobają, bo to jest rozsądne, czy chce mieć wszystko tak jakby mniej więcej neutralnie, żeby mieć dobrze skalibrowane, to też jest rozsądne. Czy może chce mieć po prostu rozpierdol w życiu, to się wydaje mniej rozsądne w rozumieniu słowa rozsądek, ale to też jest okej, no. To jest jakby <laughs> this is the way, słuchajcie. The way is żyj sobie jak chcesz. I to jest najwyższa tutaj mądrość. No po prostu tak rób se co chcesz. No. I tak jak jest, jest okej.
Opowiedz proszę o swoich zaburzeniach lękowych. Zmagam się z nimi od 4 lat i jak usłyszałam kiedyś, że ty też miałeś lęki, to poczułam, że mogę być kiedyś w takim miejscu jak ty, szczęśliwa i spełniona. Jeśli masz tego świadomość, że słyszysz to w swojej głowie, to naprawdę to już jesteś daleko, bo ja przez większość życia, w sumie do zeszłego roku nawet w ogóle nie miałem świadomości, że to nie jest normalne, żeby słyszeć bardzo dużo takich negatywnych scenariuszy na temat wszystkiego, co się może wydarzyć, tak bardzo kalkulować rzeczywistość. Skąd to się wzięło? No, czary mary. Ja sobie to wyobrażam w ten sposób, że żeby poskładać coś takiego do kupy, to jakby masz 3 elementy. Po pierwsze, musisz znaleźć to, co jakby coś, co teraz ci przeszkadza. Na przykład na myśli danego rodzaju, zachowania danego rodzaju, coś konkretnego, co jest w twojej rzeczywistości teraz i zauważasz to. To jest jeden element. Drugi to jest wspomnienie z jakiegoś najczęściej dzieciństwa, które wiąże się z czymś takim, nie? A trzecie to jest uczucie, które łączy jedno i drugie. We mnie, ja sobie ten model wymyśliłem i sobie po prostu z nim pracuję od jakiegoś czasu i sporo rzeczy udało mi się w ten sposób zidentyfikować. I dzięki takiemu kategoryzowaniu tych swoich myśli i pakowaniu ich, znaczy spakowanie do pudełek z jednej strony, ale z drugiej też pewnego rodzaju uwalnianie, nie? Że one po prostu sobie tam fruwają i w pewnym momencie jakby chodzi o to, żeby zdać sobie sprawę z tego, że orientujesz się, że robisz to, co robisz, nie? Że myślisz sobie, czemu ja o tym myślę? A, okej, przechwyciłem to, to jest myśl lękowa, nie? W internecie jest turbo dużo lęku. Teraz wiecie, możemy sobie na to popatrzeć dwojako. Albo nie jesteśmy za to odpowiedzialni, bo czasy, w których żyjemy, są przejebane pod tym względem, bardzo dużo lęku. Ale z drugiej strony nie jesteśmy za to odpowiedzialni, bo jesteśmy w stanie zdać sobie z tego sprawę i po prostu to gdzieś wyrzucić, nie? To jest trochę takie myślenie, algorytmy na przykład Instagrama, różnych platform. One oczywiście, że są jakby stworzone po to, żeby przedłużać nasz czas bycia na platformie, ale te algorytmy też, one jakby nie tworzą czegoś, czego ty już nie masz. Jeśli masz pewien lęk, który pielęgnujesz i który tak zżera cię, to jest bardzo duża szansa, wręcz powiedziałbym 100% szansa, że twój Instagram o tym wie i regularnie pokazuje ci rzeczy, które ten twój lęk triggerują. Dlaczego? No dlatego, że to cię po prostu zajmuje, to cię po prostu zatrzymuje w miejscu. I to jakby nie jest wina Instagrama w tym <laughs> sensie, że to jest oczywiście komercyjne narzędzie, które ma po prostu wydłużać czas na twojej platformie, ale według mnie to nie jest tak, że Instagram powstał po to, żeby tworzyć w ludziach lęki, nie? Bo jeśli będziesz osobą, która pielęgnuje przede wszystkim jakąś taką miłość do siebie, pozytywne rzeczy i zaczniesz to jakby ciągnąć w tę stronę, no to nagle się okazuje, że jesteś w stanie nauczyć te swoje <laughs> algorytmy, żeby one po prostu nie pokazywały ci rzeczy, które cię triggerują w jakiś zły sposób.
Ja przeszedłem tę drogę dla siebie i wydaje mi się, że mój Instagram już jakby po prostu nie działa jako taki echo chamber negatywnych treści, które wcześniej mnie napędzały, no znowu wracamy, nie? Twarz Przemysław, co tam znowu dziś zrobił Przemysław Czarnek, nie? A to wszystko jest po prostu mind game nas samych z nami samymi. Okej, dobra. Nara.